Dzień dobry.
Dzień dobry.
Krzysztof Stanek.
Miło mi.
Będziemy dzisiaj mówić, przedstawiać temat miłości.
Mhm.
A miłość jest przecież najwspanialsza, najwspanialszą rzeczą na świecie. Tak. Chciałem zadać Pani pyta- kilka pytań. Czy wartości, które wyznawała Pani przed wypadkiem, zmieniły się tuż po?
Y, czy wartości się zmieniły? No myślę, że zaczęły być te wartości dla mnie bardziej oczywiste niż były przed wypadkiem. I rzeczywiście no, wypadek jest takim trudnym momentem, który weryfikuje bardzo wiele rzeczy. Czyli, czyli właśnie przyjaźń na przykład w naszym życiu. Czy, czy ona była, czy jej nie było. Często się zdarza, że ludzie, którzy byli wcześniej, nagle znikają z naszego życia. I wtedy na pewno mamy okazję się, się przekonać, kto rzeczywiście nas kocha, a kto nie.
Mhm.
Także absolutnie gdzieś u mnie było podobnie. I, i, i w sumie nawet się cieszę, że tak, że tak się stało, bo lepiej mieć pewnych ludzi wokół siebie niż a ci, którzy nie byli pewni, dobrze, że odeszli po prostu.
Mhm.
Chociaż na początku jest to przykre. No a po takich traumatycznych przeżyciach z pewnością się zmieniają priorytety w życiu. Człowiek bardziej docenia to, co ma, to, co stracił. Nagle zaczyna być istotne i, i no, zmienia się patrzenie na świat. Nagle też y, uświadamiamy sobie, że nie jesteśmy nieśmiertelni, jak się nam wydaje, kiedy jesteśmy młodzi i, i życie stoi otworem przed nami, że, że właściwie nic nam się nigdy nie stanie.
Jak wypadek wpłynął na Pani poczucie atrakcyjności, kobiecości?
Mm. <laughs> No, w, na początku było to trudne rzeczywiście, bo yy, to poczucie kobiecości zostało bardzo zachwiane. I yy, przez długi czas w ogóle nie czułam się kobieco i atrakcyjnie i, i yy, nawet przez wiele miesięcy w ogóle nie patrzyłam w lustro. Bałam się tego widoku i nie akceptowałam tego widoku yy, siebie na wózku. I nie widziałam kobiety w sobie. Także długo musiało, dużo czasu musiało minąć, żebym znów zaczęła widzieć siebie w takich kategoriach, ale też musiałam sporo, sporo zrobić rzeczy, które utwierdziły mnie w przekonaniu, że prawdziwa wartość człowieka, kobiety nie leży tylko w jego wyglądzie, tylko
Mhm.
No, trzeba sięgnąć znacznie głębiej, prawda? I, i poznać siebie. Jest to taki dobry czas na to, żeby siebie poznać, bo jest się w zatrzymaniu, wielu rzeczy się nie robi, jest się w ekstremalnej sytuacji i się naprawdę siebie poznaje wtedy. No i zrozumiałam, że mam dużo więcej do zaoferowania niż tylko moje ciało.
Mhm.
Yy, Także powoli zaczęłam znów doceniać siebie i, i lubić siebie i już tak coraz mniej krytycznie patrzeć w to lustro.
Mhm.
I dzisiaj myślę, że już w, w przynajmniej dziewięćdziesięciu procentach akceptuję siebie.
<laughs>
Kobieta, nie wiem jak z mężczyznami jest, ale kobieta zawsze coś tam znajdzie w sobie, co jej się nie podoba.
Ale mężczyźni tak to doceniają, że wszystko jest bardzo piękne.
Tak, naprawdę? <laughs> No to, to jest pocieszające, szczerze mówiąc, bo mężczyźni też mają swoją wielką zasługę w tym, żeby kobiety czuły się kobieco. Bo e, kiedy mężczyzna doceni, e, powie komplement, e, no albo zwyczajnie jest przy kobiecie i, i docenia jej obecność, no to ona też się czuje bardziej wartościowa, jednak.
Mhm. Tak, albo spojrzy na nią, tak, albo się uśmiechnie.
Prawda? Prawda? No właśnie, tak to wygląda.
Y, Czy posiadała Pani obawy dotyczące swoich relacji z mężczyznami, bądź częściowo sparaliżowane?
Tak, oczywiście, że posiadałam obawy. I, i podobnie jak w tym poprzednim pytaniu odpowiem na to, że, że pierwszy okres, no kilku lat nawet, był taki u mnie, yy, kiedy byłam sama i, i nawet nie zakładałam tego, że, że będę jeszcze w związku, bo, no bo rzeczywiście nie czułam się atrakcyjna.
Mhm. Mhm.
Yy, no ale znów po jakimś czasie zrozumiałam, że to nie o to chodzi w związku, prawda, żeby być tylko ładnym i pachnieć.
Mhm. <laughs>
<laughs> Tylko związek to coś znacznie więcej, to jest przede wszystkim przyjaźń i bliskość.
Mhm.
No i na szczęście udało mi się to zbudować.
Tak. Jaką ro- rolę odgrywa mąż w Pani życiu? Jak się poznaliście?
Ojej!
Hmm.
Nie ma go? Nie ma, dobra, mogę gadać.
<laughs>
<laughs> No, rolę bardzo ważną odgrywa, bo my jesteśmy akurat takim związkiem, który jest często razem ze sobą.
Mhm.
Właściwie, no, może nie cały czas, ale, ale większość czasu, bo po prostu pracujemy razem.
Mhm.
Co, no, co dla wielu jest trudne bardzo, par, ale inni sobie to chwalą. My akurat na razie przynajmniej jesteśmy dwa lata dopiero po ślubie. Znamy się znacznie dłużej, ale, ale od mniej więcej trzech lat, czterech może jesteśmy razem i, i pracujemy też razem.
Mhm.
Więc y, jeszcze nie tak długo, y, żeby mogło nam się to <laughs> znudzić. Zresztą wypracowaliśmy sobie taki system bardzo dobry wspólnego życia i właśnie pracy.
Że każdy zna swoją rolę i ją spełnia.
Mhm.
I to jest takie fajne właśnie, że nikt się nie, nie pcha gdzieś tam, nie konkuruje ze sobą.
Mhm.
To jest ważne bardzo w tym, żeby móc ze sobą pracować. No i żyć również. Ym, Także po prostu dobrze się chyba charakterologicznie dobraliśmy, chociaż w wielu, e, wiele cech mamy kompletnie różnych od siebie.
Ale wspólna pasja łączy.
Wspólna pasja łączy, to prawda. To jest bardzo rzeczywiście tutaj e, istotne. Myślę, że to jest taka najważniejsza rzecz, która nas łączy.
Mhm.
E, no i też pewne takie podstawowe wartości e, względem życia, postrzegania, tak co jest ważne dla nas w życiu.
Mhm.
To jest też najważniej, najważniejsze w związku, żeby mieć wspólne te rzeczy. No a jak się poznaliśmy? Poznaliśmy się też w pracy, ale jeszcze przed wypadkiem moim graliśmy razem w zespole.
Mhm.
I w tamtym czasie nie zaiskrzyło.
Aha. <laughs>
<laughs> Musiało minąć no z pięć lat dobrych albo więcej, żebyśmy się znów mogli spotkać i wtedy zaczęło się od...
Motorki w brzuchu.
Tak, ale najpierw zaczęło się od przyjaźni, e, także też nie od razu były motylki, ale pojawiły się, co było dla mnie bardzo zaskakujące, że osoba, którą już znam mm, i którą wcześniej znałam i, i nie miałam tego efektu, nagle się coś takiego pojawiło, także życie nas potrafi zaskakiwać.
Mhm. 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 Jak pisał Byron, życie jest nieogarnione.
No proszę, no <laughs> dokładnie, ale to jest piękne właśnie, że, że w każdej chwili nas może coś zaskoczyć.
<laughs>
Oczywiście nie tylko w dobrą stronę, czasem też w złą, ale, no ale taka jest y, specyfika tego świata i to jest w sumie ciekawe.
Tak. Mhm. Dziękuję. E, Czy przekazuje Pani swoją siłę w tworzonej muzyce?
Myślę, że tak, staram się tak robić. Staram się y, bardzo dużo treści w, w piosenki moje wkładać, które są według mnie wartościowe.
Mhm.
Dużo doświadczeń swoich, bo w taki sposób wydaje mi się, że jest najsensowniej opowiadać, nie, jakby nie pouczając ludzi, tylko opowiadając o tym, co, co się samemu przeżyło, jakie ma się samemu refleksje i ktoś, kto chce wyciągnąć z tego coś, to po prostu to bierze, jak nie, to nie.
Mhm. Mhm.
Ale taki, taki uważam jest sens tej mojej muzyki w tej chwili. I, no i w, jakby podjęłam taką decyzję, wracając do śpiewania, że nie będę już śpiewać o niczym, tylko, tylko zawsze chcę mieć o czym.
Mhm.
No a jeśli nie będę miała o czym, to po prostu wolę nie śpiewać.
No. Tak. W jakim stopniu zmienia się Pani publiczność, grono odbiorców muzyki?
Zmienia się właśnie, no już się zmieniło, przez to, o czym powiedziałam wcześniej, że w tej chwili na pewno ta publiczność moja nie jest przypadkowa.
Mhm.
Tak jak do tej pory było, tylko są to ludzie, którzy mniej więcej wiedzą, o czym ja śpiewam, co to jest za muzyka, bo no inni po prostu by się nudzili na takim koncercie.
Mhm. Mhm.
Kiedyś te koncerty miały charakter taki bardziej rozrywkowy. Dużo się tam działo, tak dużo było tej muzyki takiej głośnej, dynamicznej, bardzo szybkiej, dla rozrywki typowej.
Mhm. Mhm.
Tutaj jest zupełnie w drugą stronę, jest bardziej nostalgicznie, spokojnie. Ja przecież siedzę, więc też nie skaczę po tej scenie tak jak kiedyś, ale wiele ludzi chce tego słuchać, bo, bo jest dla nich w tym wartość, bo właśnie chcą posłuchać tekstów, chcą się wyciszyć, chcą się zastanowić nad różnymi rzeczami, więc to jest taka już publiczność, która szuka konkretnych refleksji, konkretnych treści.
Tak, i, i każdy może coś czerpać i wziąć y, do siebie z pani tekstów.
No tak myślę, że jeżeli, mówię, każdy na, na, na innym etapie życia będąc potrzebuje czegoś innego i to też nie jest tak, że moja muzyka trafia do wszystkich.
Mhm.
Dla, in, dla niektórych może być banałem to, co ja śpiewam, bo, bo śpiewam bardzo proste rzeczy i, i bardzo proste treści są w tych piosenkach, ale y, ten, kto coś przeżył trudnego w życiu, wie, że ta prostota jest najbardziej istotna, że tak naprawdę wszystko inne jest tylko niepotrzebną komplikacją. A to, co jest najprostsze w naszym życiu, jest najważniejsze i to nas trzyma. Więc yy, taka jest moja idea.
Mhm.
I zazwyczaj właśnie ludzie, którzy coś przeżyli, yy, cierpieli w życiu, yy, rozumieją to i odnajdują w tym coś swojego też.
Mhm.
Także yy, tak powinno być, że, że muzyka yy, powinna być dedykowana konkretnej publiczności i to publiczność sobie wybiera sama, co, co chce z niej wziąć.
Mhm. Tak.
Ale piękne jest to, że, że mówię, to nie są ludzie, dla których muzyka jakby nie ma znaczenia, tylko biorą, co tam usłyszą, tylko, tylko właśnie to są tacy, którzy akurat potrzebują tego i sięgają po to.
Mhm.
Także jest to tak zwany em, świadomy konsument <laughs> i to, to jest bardzo dla mnie ważne.
Mhm. Tak. Czy ma pani receptę na szczęśliwe życie na wózku?
O, ja myślę, że nie ma recepty na szczęśliwe życie na wózku. Może być recepta generalnie na szczęśliwe życie, I, bo szczęśliwe życie nie jest zależne od tego, czy się jest na wózku, czy się jest sprawnym, czy, czy się, nie wiem, czy się ma męża, dzieci i tak dalej. To naprawdę te rzeczy oczywiście są składowymi w jakiś sposób, ale tak naprawdę od nas zależy, jak to życie przeżyjemy i co nam będzie sprawiało radość i co, co uczyni, że będziemy szczęśliwi. Dla mnie um, najważniejsze jest to, skupiam się na tym, żeby cieszyć się z tego, co mam. I tyle, ile mamy, może nam naprawdę dać szczęście. Yy, bo, bo jak zaczynamy szukać, mamy taką tendencję zawsze, że tęsknimy za, za tym, czego nie mamy i wszystko, co mamy, nam w tym czasie umyka.
Tak.
A jeśli się skupimy na tym, co mamy, to, to naprawdę no, nawet gdybyśmy mieli małą garść czegoś, to się potrafimy tym cieszyć. I, i to jest moim zdaniem najlepsza filozofia, bo wtedy nie szukamy pretekstów innych i żeby tylko być nieszczęśliwym, tylko po prostu potrafimy być szczęśliwym.
Mhm.
Ale to jest praca nad sobą. To też można świadomie osiągnąć, tylko trzeba chcieć, właśnie wiedzieć, jaki jest ten klucz. I, i, i wbrew pozorom, jak zaczynamy, nawet nie mając wiele, e, cieszyć się z tego, to nagle zaczyna się pojawiać coraz więcej dookoła.
Mhm.
Tak to działa. Bo jak się docenia, jak się, jak się wyśle komunikat do świata, że jestem zadowolony, dziękuję ci za to, co mam, to świat odpowie tak, jesteś zadowolony, dam ci więcej w takim razie.
To świat to odpowie, tak.
A jeżeli mówisz, mam za mało ciągle, wszyscy mają więcej, to świat mówi, no sorry, dałem ci tyle, a ty nie chcesz tego, no to, to ja wolę dać komuś innemu, jeżeli ty nie doceniasz tego, co ci dałem.
Mhm.
Ja tak sądzę, że tak jest.
Mhm. I sądzę też, że uśmiech y, dużo robi.
Tak. To prawda, prawda.
Tak.
Ja też się staram uśmiechać. Tak zaczynałam swoją, swoje przekształcanie się z tego, z tego smutku, wychodzenie mojego po wypadku, że, że właśnie zaczęłam od uśmiechu i czasami nawet uśmiechałam się wbrew temu, co czułam, czyli wbrew swojemu smutkowi, trochę na siłę momentami, ale potem gdzieś to w pewnym momencie zaczęło być normalne u mnie i, i nagle ten uśmiech po prostu został.
Mhm.
Czyli też pracowałam nad tym, żeby on był, no bo jak go zgubimy i, i przestaniemy go, go, go chcieć w, w, pokazywać, to, no to on też potrafi długo nie wrócić do nas.
Mhm. Mhm.
Pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów Uniwersyteckiej Telewizji U Ś T V. Monika Kuszyńska.